I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy po najnowszej aktualizacji do The Sims cztery, e, której główną funkcją są właśnie piętrowe łóżka. E, I tutaj na samym wstępie mam informację, że wszystkie modyfikacje zostały wyłączone, więc w tym momencie tak naprawdę, słuchajcie, czekamy sobie dzień, dwa, żeby twórcy zaktualizowali swoje wszystkie mody. Wchodzimy sobie do ustawień i włączamy zawartość zmodyfikowaną, e, modyfikację ze skryptami, uruchamiamy grę ponownie. Jeśli nie macie pojęcia, jak aktualizować mody, ja zrobiłem swojego czasu poradnik, e, jak to wszystko zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Zapraszam was serdecznie. E, także mm, dopiero wtedy, kiedy sobie zaktualizujecie te mody, możecie sobie włączyć i pogrywać. Słuchajcie, e, nowe funkcje w jednym e, szybkim skrócie. Mamy piętrowe łóżka, mamy poprawione tekstury kilku włosów, mamy poprawione działanie e, kilku cech, mamy e, nowe tekstury obrazów i mamy poprawki błędów, w tym naprawiony, naprawione działanie pakietu Wielkie Porządki, tej całej kolekcji, z którą było trochę problemu. E, Przefiltrowałem sobie, słuchajcie, na grę podstawową i to są dokładnie te włosy. No w tym momencie moim zdaniem naprawdę wyglądają przefantastycznie. Zobaczymy sobie jeszcze w jakichś tam innych kolorach, w blondzie, w różnych takich tutaj odcieniach bardziej szalonych takich rzeczy. Moim zdaniem, no teraz słuchajcie, wygląda to e, normalnie. Nastolatkowie też, e, jakby oczywiście to się do tego zalicza, emeryci to samo, e, dzieci dokładnie tak samo. No właśnie, też są, słuchajcie, zaktualizowane te włosy i dla małych dzieci, z tego co pamiętam, e, też te włosy są zaktualizowane. Wszystko się, słuchajcie, zgadza, teraz są piękne. Z tego co wiem, e, słuchajcie, niedługo doczekamy się też nowych, kolejnych fryzur w podstawowej wersji. Tak jak na razie były jakby zmianką, tak, podmianką tekstur z poprzedniej wersji, ale jeszcze doczekamy się nowych, także oczekujmy. Jeszcze mamy dla facetów. I dla facetów chyba, słuchajcie, to są te, ale nie jestem w stu procentach pewien. Powiem wam szczerze, że też nie kojarzę za bardzo tej fryzury z podstawowej wersji. Gdzieś mi tam przeleciało, słuchajcie, na stronce, na którą też sobie na sam koniec wejdziemy. I to już nie są te włosy, ale to są te, o proszę bardzo. Też dla małych dzieci, dla dzieci i dla dorosłych, nastolatków, dla tych wszystkich. Słuchajcie, jeszcze sobie zobaczymy tutaj. No faktycznie, słuchajcie, bardzo fajne są te włosy. Gdzieś tak podobne były, wydaje mi się, w tych psach i kotach. Albo coś mi się wydawało, ale mamy, słuchajcie, nowe włosy. I zostały też, słuchajcie, zaktualizowane niektóre cechy dla simów. E, między innymi będą to cechy mól książkowy, wesoły, niezdarny, geniusz, ponury, żarłok, dobry, głupek, nie cierpi dzieci, gorąca głowa, zazdrosny, wredny, schludny, nieangażujący się i perfekcjonista.
E, działanie tych cech zostało zaktualizowane, zaktualizowane, aby lepiej po prostu w realistyczny sposób się to nam w rozgrywce gdzieś tam oddziaływało. No nie wiem, taki przykład, słuchajcie, żebyście mieli taką trochę zajawkę. Nie wiem, czy jest taka cecha leniwy, czy nieschludny, niezdarny, o jest niechlujny. E, na przykład od teraz ta cecha ma wpływać w jakiś sposób, że na przykład nasi simowie niechętnie będą brali prysznic i na przykład ten prysznic będą brali tak, no niedokładnie, to znaczy, że będziemy po prostu e, krócej trwał bądź coś w tym e, stylu. Dobra, słuchajcie, lecimy zobaczyć najważniejszą funkcję. Bierzemy sobie tego pana, nazywamy sobie go Dominika e, Gracza i lecimy sobie zobaczyć te nasze rozkładane łóżka, bo myślę, że one są najciekawszą funkcją, ja też ich nie widziałem, więc let's go. E, ok, jesteśmy, słuchajcie, naszym głównym bohaterem w Oazie Zdrój w losowym domku i teraz jak tutaj patrzę, mamy aż cztery rodzaje nowych e, piętrowych łóżek. Nie wiem, powiem wam szczerze, dlaczego cały czas mi się myli to z rozkładanymi łóżkami. Poniekąd też przyznam się szczerze, że dziwię się, że coś takiego nie zostało dodane w kolekcjach albo w jakimś pakiecie, dodatku, nie wiem jak to było w trójce, bo chyba w trójce były co, ale one chyba doszły z dodatkiem pokolenia czy coś w tym stylu. Tutaj mamy o dziwo em, darmowe. No cóż, nie narzekam, absolutnie, bardzo fajnie. No dobra, jak to teraz, słuchajcie, jest? Mamy jakby jeden taki tylko na górze, żeby było. A czemu nie ma tylko na dole? W sumie to nie miałoby sensu, co? Ale ja gadam głupoty. No dobra, mamy różne wersje kolorystyczne ze znanych już nam e, łóżek. Mamy jeszcze coś takiego. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to są akurat nowe kolorki, nie wiem, przyznam się szczerze, że niektórych nie widziałem. Są bardziej tak dla dzieci, takie mam przynajmniej skojarzenia, możemy omieć różne wersje kolor-, kolorystyczne. A jakbym chciał ramę dać inną, no właśnie, to w tym momencie rama jest jakby z tą górną częścią, a z dołem jest inaczej. Jeszcze mamy coś takiego. E, dobrze. I teraz jeszcze na przykład, czy ja bym był w stanie dać sobie na przykład do tego łóżka e, biurko, w sensie pod to łóżko, żeby tak sobie było. No nie za bardzo. Nie za bardzo widzę. Chociaż może na upartego, jakbyśmy na kodzie tutaj dali, może by się dało, bo wiem, że wiele osób też to kręci, takie, takie działanie. Zobaczymy, co. Dobra, najpierw przetestujmy to, co jest najbardziej pewne, czyli e, odpręż się, to tego chyba nie było, zobaczymy sobie. Jak wygląda ta, ta, ta cała animacja wchodzenia, okej, wygląda to przefantastycznie. I co, będziesz sobie tak leżeć po prostu? Jezu, nareszcie taka funkcja doszła, nie wiem, czy tylko na mnie to robi ogromne wrażenie, co on będzie robić? Aż myślałem, że będzie się kłaść na brzuchu. Um, nie wiem, w dwójce i trójce była taka funkcja, że można było się odprężyć przy, odprężyć przy, przy łóżku, w łóżku. E, potem Potem już takiej funkcji w czwórce nam zabrakło. Aha, no mamy takie zwykłe leżenie. Możemy coś sobie tutaj robić? No nie za bardzo. Yy, dobra, a czy możemy usiąść sobie tutaj? Testujemy, testujemy. Wiem, że to bardziej na dzieciach powinniśmy zrobić, tylko że nie mam modów. Teraz sobie dzie- dziecka nie zespałnię, a żadnego tutaj na szybkęsa nie zrobimy. Dobra, biurko działa i co? I tutaj też będzie działać? No nie będzie działać. Ale powiem wam szczerze, że ja tak przypuszczam, że na upartego dałoby się to zrobić z jakimś mniejszym biurkiem albo coś w tym stylu. Weź jeszcze raz sobie zobacz. A przyjdzie ktoś jeszcze, moglibyśmy... Tylko zapomniałem, że ja przecież nie mam żadnych modów. Aha, i, i, i tak to wygląda. Nie, bo jeszcze chciałem, słuchajcie, zobaczyć z innymi tutaj mm, współlokatorami na dole, na górze, ale okej, działa to wszystko, wygląda to, słuchajcie, przepięknie. Zobaczymy sobie jeszcze raz na, na, na tą górę, jak wchodzi. I zaraz jeszcze wejdziemy sobie na szybkę na tą stronkę, zobaczyć te obrazy i yy, przeczytać jeszcze te błędy. No przepięknie. Przepięknie, możesz sobie spać, możesz sobie e, drzemać. Pewnie jeszcze jakieś tu inne ukryte funkcje są. Przyszła pani sąsiadka Dominika Jerz, ale my lecimy, słuchajcie, zobaczyć e, na stronce, co zostało zmienione. Ok, słuchajcie, jesteśmy na oficjalnej stronce The Sims. Zachęcam, słuchajcie, do wchodzenia na tą stronkę, bo tutaj jest od twórców oficjalnie wszystkie właśnie opisy aktualizacji opisane. Mamy już najnowszą, więc sobie tutaj, słuchajcie, wchodzimy. No i mamy różne opisy. Bardzo, bardzo często, słuchajcie, te opisy są, rzekłbym, nieco zabawne, dla co niektórych pewnie. Także można sobie poczytać, można sobie też popatrzeć, co zostało pozmieniane. Jeśli ktoś woli właśnie bardziej taką funkcję opisową, to może sobie tutaj zobaczyć. Mamy, słuchajcie, właśnie zaktualizowany ten obraz na różne wersje kolorystyczne. E, także to, no to jest, słuchajcie, no nie, nie, niesamowite. Mamy jeszcze coś takiego, tego obrazu przyznam się szczerze, że w ogóle nie kojarzę i to wszystko jest oczywiście w wersji podstawowej. Mamy jeszcze coś takiego. Fa, fajnie, bo ten obraz pamiętam, że często wykorzystywałem, ten też często wykorzystywałem, a był cały czas w jednej, w jednej wersji. Mamy jeszcze coś takiego, mamy coś takiego, takie obrazy, słuchajcie, coś takiego z taką piłką i mamy takie starożytne, też z, z różnymi tutaj wersjami, fajnie. I mamy jeszcze, aha, bo tutaj są ogólnie opisy, ja w sumie na to nie zwróciłem uwagi, no ale nie będę tutaj, słuchajcie, jakoś się super długo zatrzymywał i opowiadał. I jeszcze mamy takie, takie małżeńskie e, obrazy tutaj e, i tak to wygląda. Też można sobie poczytać, łóżka piętrowe, proszę bardzo, e, i naprawione błędy. Tak, mamy naprawionych błędów, także jeśli coś was może, coś wam przeszkadzało w grze, to możecie teraz zobaczyć, czy może naprawiony został ten błąd, który was interesował, ale nas głównie, no właśnie, wielkie porządki, dzień dobry. Postanowiliśmy trochę zapanować nad jakże uroczymi, ale brudnymi królikami z kurzu. Nie będą się już pojawiały tak często, zmodyfikowaliśmy także zachowanie kurzu, który nie powinien gromadzić się z taką intensywnością.
Bardzo dobrze, słuchajcie, bo ja już od e, niedługiego czasu sobie pogrywam z tym pakietem i poinstalowałem sobie już mody, żeby tego kurzu nie było, bo przecież to idzie cholera, cholera dostać krew na głaz zalać. Naprawdę, to straszne działanie, ale teraz powinno być lepiej, także się cieszę. I słuchajcie, to by było mniej więcej tyle. Tutaj jeszcze na marginesie, słuchajcie, mówię wam tak kilka, kilka słów ode mnie. Wracam już tutaj do działania, do YouTube'a, bo mnie chwilkę też nie było, około tygodnia, może trochę więcej przez moją chorobę, ale teraz już czuję się w miarę w porządku, także jeszcze może się z wami podzielę z jakimiś informacjami na Instagramie albo coś w tym stylu, już nie będę tutaj na sam koniec zanudzać. Także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.